Napisanie książki Miłość to cała moja wina zaproponowała mi Swietłana Kalinkina, redaktorka naczelna jednej z opozycyjnych białoruskich gazet. Swietłana stwierdziła, że różne kobiece historie rozgrywające się na terytorium poradzieckim to historie przemilczane i że takiej książki bardzo brakuje, że wiele mamy opowieści politycznych, historycznych, natomiast to jest temat, który wymaga przedstawienia. Wiele lat podróżowałam po terytorium poradzieckim. Spotykałam się często z mężczyznami, którzy byli bohaterami różnych reportaży, także analitykami. I zdałam sobie sprawę, że w ich domach kobiety grają taką usłużną rolę, to znaczy kiedy przychodzą goście, proponują kawę, herbatę, częstują jakimś ciastem, owocami i same nie uczestniczą w rozmowie. Chociaż często i one były bohaterkami historii, opowieści, które przedstawiali właśnie ich mężowie czy partnerzy. Od czasu do czasu te kobiety coś wtrącały, mówiły jakieś jedno zdanie o swoich emocjach z tamtego czasu, przedstawiały jakąś krótką wypowiedź. I zdałam sobie sprawę, że to są prawdziwe perły, że właśnie te historie są pełne emocji, są pełne różnych uczuć. Często trzeba było te uczucia, emocje z tych kobiet wydobywać, ale są one naprawdę bardzo, bardzo dla mnie cenne i jestem bardzo wdzięczna moim bohaterkom, że mogłam tych opowieści, niejednokrotnie tak bardzo dramatycznych, wysłuchać, że po prostu zostały mi one powierzone. Niejednokrotnie spotykam się z pytaniem, czy ta książka powstała na fali takiego zainteresowania historią. Nie. To było o wiele, wiele wcześniej, o wiele, wiele wcześniej ten pomysł się narodził, natomiast długo trwała jego realizacja. Cieszę się, że mogłam wszystkich tych opowieści wysłuchać. Myślę, że moja książka mogłaby zostać napisana w zupełnie inny sposób, ponieważ bardzo ciężko jest objąć narracją tak wiele różnych krajów, tak wiele różnych kultur, tak wiele różnych wydarzeń. Siłą rzeczy ta książka ma charakter wybiórczy i opowiada o tych bohaterkach, do których mnie udało się dotrzeć, i opowiada o tych wydarzeniach, które dla mnie z jakiegoś powodu były nadzwyczaj ważne i które chciałam bardzo przedstawić.